Witam i zapraszam ponownie na kilka ćwiczeń z Accessem. Do tej pory zrobiliśmy sobie 4 tabele. W taki dosyć prosty sposób, na ogół wykorzystując menu główne tworzenie. Kiedy klikniemy na tworzenie, to mamy do dyspozycji wstążkę, w której można tworzyć tabele, można tworzyć kwerendy, czyli inaczej zapytania do bazy danych, można tworzyć formularze, można tworzyć raporty czy makra, czyli takie działania, które w pewien sposób automatyzują naszą pracę z bazą danych. Utworzyliśmy sobie na przykład tabelę kategorie, w której jak klikniecie dwukrotnie na nazwie tabeli, pojawi się Wam, wyświetli się Wam ona. W takim trybie tutaj po lewej stronie zauważcie w narzędziach głównych, w widoku możecie zmieniać ten tryb. Teraz ona jest w widoku arkusza danych, natomiast można ją też wyświetlić w widoku projektu. Widok projektu służy do przygotowania tabeli, czyli na przykład można tutaj nadać klucz podstawowy, klikając prawym przyciskiem myszki na nazwie pola i wybierając klucz podstawowy. Można też zmienić typ danych, klikając na tym polu typ danych i wybierając spośród dostępnych w liście rozwijanej, na przykład krótki tekst. I można też zmieniać rozmiar pola. W tym wypadku dla kategorii nie będę potrzebował więcej niż 20 znaków w jednym polu, czyli mogę sobie to ograniczyć. Można też zmieniać tytuł dla tego pola, czyli na przykład nazwa kategorii, czyli to, co się będzie wyświetlać w momencie, kiedy na przykład otworzymy formularz. I tak wygląda tabela kategorie. Można ją oczywiście z powrotem jakby podmienić na widok arkusza danych, z tym, że będziemy ją musieć zapisać po dokonaniu pewnych zmian. Tutaj pojawia mi się jeszcze komunikat, że rozmiar co najmniej jednego pola został zmieniony na mniejszy, no i pewne dane mogą być utracone, ale ja wiem, że nie wprowadzałem tam żadnych większych niż 20 znaków nazw, więc mogę sobie spokojnie to zaakceptować. I widzicie tutaj już tabelę, która została przeze mnie częściowo wypełniona. Mamy tutaj też tabelę płyty.
I w tabeli płyty zauważyliśmy ostatnio, ja sobie już oczywiście troszkę bardziej wypełniłem różnymi danymi, ale w tabeli płyty zauważyliśmy ostatnio, że na przykład w polu ID wykonawcy albo ID kategorii pojawiają się jakieś liczby. To jest to ID, które jest na przykład związane z tabelą kategorii albo z tabelą wykonawcy. My byśmy tego w taki sposób nie chcieli, dlatego że chcąc wprowadzić na przykład jakiś kolejny tytuł płyty, my musimy znać numer ID wykonawcy na ten moment. Natomiast możemy sobie przejść w tabeli płyty do widoku projektu i w tym widoku projektu, w tym polu dokładnie, gdzie jest ID wykonawcy, zamiast krótki tekst możemy na przykład zaproponować, czy tam liczba, bo chyba żeśmy wtedy liczbę tworzyli, możemy sobie zaproponować tak zwany kreator odnośników. Czyli klikamy w typie danych obok ID wykonawcy na kreator odnośników i teraz będziemy wykonywać kolejne kroki tego kreatora. Dalej. I będziemy korzystać z tabeli wykonawcy, ponieważ pole to ID wykonawcy, czyli będziemy korzystać z tabeli wykonawcy dalej. Następnie do tej pory podstawiany jest identyfikator, który nic nam nie mówi. My chcielibyśmy, żeby to była nazwa wykonawcy, żeby to było dla nas bardziej czytelne, więc zaznaczamy ją i klikamy na strzałeczce tak, żeby to zostało przerzucone do okna wybrane pola. Zatwierdzamy. Dalej, czy tam przechodzimy do następnego kroku tego kreatora i teraz no, można to w jakiś sposób sortować, ale sortować wolałbym po nazwie wykonawcy, rosnąco, dalej i już mamy listę, która będzie się nam za każdym razem pojawiać, lista rozwijana po utworzeniu tego odnośnika. Możemy to oczywiście po zapisaniu, ja tu jeszcze to zapiszę, możemy to po zapisaniu sprawdzić. Czyli ja teraz w tabeli płyty proponuję przejść do widoku arkusza danych. Zapisujemy sobie tę tabelę. No i w tym momencie możemy zobaczyć, że pojawiają się nam tutaj już możliwe do wybrania pola z określeniem, co to za rodzaj wykonawcy, prawda? Czyli na przykład Celine Dion, możemy tutaj wprowadzić to pole, Falling Into You i tam dalej powiedzmy dane, które są tutaj określone w tej tabeli. Możemy zrobić takiego samego kreatora odnośników, przechodząc z powrotem do widoku projektu, dla ID kategorii. Czyli zauważcie, jak to się robi. Wybieramy sobie, zamiast liczba w tym wypadku, wybieramy sobie kreator odnośników. I tutaj jest zdecydowanie lepiej, bo jest prawidłowo określone ID kategorii liczbą. ID wykonawcy miałem określone jako krótki tekst, więc tam jakby nie ma samoczynnie dobranych nazw wykonawców i trzeba to uzupełnić, przynajmniej do momentu bieżącego wprowadzenia tabeli. A tutaj zobaczycie, że to będzie nieco inaczej, czyli tak. ID kategorii, wybieramy kreatora, dalej zaznaczamy, że będziemy korzystać z tabeli kategorie, zaznaczamy, że chcemy, żeby były w liście rozwijanej same kategorie i zaznaczamy pole kategorii jako to, które będzie brane pod uwagę przy sortowaniu danych. Dalej i już mamy gotowego kreatora odnośników. Zakończ, zapisujemy tabelę i przechodzimy do widoku projektu, przepraszam, do widoku arkusza danych i zauważcie, w momencie, kiedy mieliśmy właściwie dobrany typ danych, czyli liczbę, to on tutaj już automatycznie sam nam podstawił ID kategorii. Takie, jakie należało mieć dla danego rodzaju płyt. To samo można zrobić na przykład w tabeli wykonawcy. Nie, w tabeli wykonawcy nie mieliśmy, w tabeli utwory, na przykład dla ID płyty. Proszę zobaczyć, jeszcze raz przećwiczmy sobie to. Czyli wybieramy widok projektu, tam gdzie mamy ID płyty, patrzcie, typ danych jest liczba, czyli będzie OK, ale zamieniamy go na kreator odnośników. I teraz poszukujemy tabeli płyty, dalej, następnie wybieramy sobie, no co tam będziemy chcieć? No najlepiej tytuł płyty, bo to jest dla nas najbardziej zrozumiałe, prawda? Będziemy tutaj sortować rosnąco po tytule płyty i dalej zakończ.
Zapisz, przejdź do widoku arkusza danych i w tym momencie mamy już tutaj wiele różnych nazw płyt, które będzie można wybrać w momencie, kiedy będziemy dopisywać sobie jakiś tytuł utworu. To pierwsza rzecz. Co się stało w momencie, kiedy my taki kreator odnośników zastosowaliśmy? Zauważcie, w menu głównym na samej górze mamy też narzędzia bazy danych. Wybierzmy sobie je i znajdźmy relacje. Kiedy klikniecie na relacje, to ja już tutaj mam kilka tabel, tych, które zostały utworzone i zauważcie, one w tym momencie są w jakiś sposób ze sobą połączone, powiązane. To są te powiązania, o których wspominaliśmy na samym początku. One zostały utworzone automatycznie. Jeśli wy nie widzicie tych tabel, to trzeba kliknąć na obszarze roboczym prawym przyciskiem myszki, wybrać opcję Pokaż tabelę i tutaj klikać po kolei przycisk Dodaj, tak żebyście mogli to zobaczyć. To są te relacje między tabelami, czyli zauważcie, identyfikator kategorii jest połączony z identyfikatorem kategorii w tabeli płyty. Tytuł płyty jest połączony z ID płyty w tabeli utwory. Natomiast ID wykonawcy jest połączone z tabelą wykonawcy, z identyfikatorem tabeli wykonawcy. Możemy jeszcze tutaj zrobić coś takiego, że ten identyfikator płyty mógłby być, no możemy sobie to na przykład skasować, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. Na przykład prawy przycisk myszki na tym takim połączeniu charakterystycznym na tej linii możemy to usunąć i zrobić ręcznie taką relację, czyli zauważcie, identyfikator płyty, klikam na tym, przytrzymuję lewy przycisk myszki i docieram do ID płyty, żeby to ze sobą połączyć. ID płyty, odpowiednik po prostu. Puszczam i tutaj mamy jeszcze taką opcję wymuszaj więzy integralności, to znaczy, że ja po prostu musiałbym zanim cokolwiek skasuję, to no nie byłoby możliwe skasowanie na przykład w jednej tabeli danych, jeśli one są w jakiś sposób powiązane. Więc więzy integralności uniemożliwiają usunięcie rekordów w powiązanych tabelach, więc gdy to zaznaczycie, to nie tak łatwo już usuniecie rekordy.
Tworzy się je po to, by rekordy zawierające dane z drugiej tabeli miały zawsze odpowiednie źródło. Ja sobie to utworzę w tym momencie i zauważcie, pojawiło mi się takie powiązanie pomiędzy tabelą płyty a ID płyty. Bardzo ładnie to teraz w tym momencie wygląda. Tym sobie można oczywiście przemieszczać w dowolny sposób. No i co? No już te tabele są w jakiś sposób ze sobą połączone. Można to jakoś ładnie zrobić tak, żeby to było dla nas bardziej czytelne. Te tabele są połączone, to my możemy w tym momencie przejść już do może jakiegoś zapytania, do kwerend. No czasu mamy nie za dużo, więc na ten moment ja powiedzmy tutaj zakończę ten film, natomiast w kolejnym filmie będę Wam już chciał pokazać, jak o coś zapytać bazę danych, żeby otrzymać konkretną odpowiedź. Do zobaczenia w następnym filmie.